Zanim czas przeminie i emocji tyle, łapmy wspólne chwile. Zanim czas przeminie i emocji tyle, łapmy wspólne chwile. Prawdziwa miłość to w jedną stronę bilet. Zanim czas przeminie i emocji tyle, łapmy wspólne chwile. Bez ciebie ginę. Urodzeni, doświadczeni, czas to zmieni. Więc czekam, aż życie nas przytuli i doceni. W świetle cieni, choć wszystkie chwile tak ulotne, ty jesteś światłem, które zawsze do mnie dotrze. Zanim cię poznałem, byłem kroplą deszczu. Teraz kropla to za mało, by określić to, co w sercu. Choć widoczne jest, że to jest miłość, to coś nas hamuje, blokuje życie chwilą, wiesz. Nie myślałem, że ty do mnie przyjdziesz. Zapukasz w serce, wyrzucając to, co we mnie jest przykre. Już nie wyjdę, tak widziałem to w twoich oczach. Nie uciekaj, poczekaj, pozwól mi siebie kochać. Mam odwagę bardziej niż kiedykolwiek przyznać się przed tobą, że jestem gruntem, a ty wodą. Przepływasz przez me ciało wzdłuż i wszerz, aż trudno to określić, tak bardzo cię kocham, wiesz. Łapmy wspólne chwile, bez ciebie ginę. Urodzeni drogą, krople deszczu znów widzisz je za oknem. Tylko od nas zależy, czy nasza miłość to jest problem. Nieistotne, wiem, że to czujesz. Zaufaj swemu sercu, tak jak ja, nie pożałujesz. Droga, którą idziemy, pozornie trudna. Życie to jest przygoda, zakończy ją tylko trumna. Więc bądź dumna, przetrwałaś wiele, życie znów nas testuje, lecz jestem tu dla ciebie. Oczy wielkie ma strach i tak w każdym z nas. Teraz też go wyczuwam, lecz to nie jest jego czas. Nie myśl, myśli nie sterują życiem. Dłonie na kierownicy słyszą tylko serca bicie. Kocham cię, chciałbym powiedzieć więcej, ale tylko te dwa słowa wciąż powtarza moje serce. Kocham cię i teraz czekam na twój ruch. Nie musisz mi nic mówić, ja nie wymagam słów. Po prostu bądź tu. Po prostu bądź tu. Zanim czas przeminie i emocji tyle, łapmy wspólne chwile. Zanim czas przeminie i emocji tyle, łapmy wspólne chwile. Prawdziwa miłość to w jedną stronę bilet. Zanim czas przeminie i emocji tyle, łapmy wspólne chwile. Bez ciebie ginę.